Witam serdecznie na moim kanale, Kucharik z tej strony. Dzisiaj chciałbym Was zabrać w podróż po relacji z moich kolejnych poszukiwań, a wybieram się w teren bardzo szerokich, rozległych łąk, których powierzchnia wynosi około kilkunastu kilometrów. Znajdowały się tam kiedyś budynki mieszkalne, gospodarcze, młyn wodny, a także najprawdopodobniej jakaś stara karczma. Teren wygląda z perspektywy map naprawdę bardzo interesująco, ale ze względu na jego skalę i powierzchnię dzisiaj wybieram się tylko na zwiad, aby zobaczyć, co w bawarskiej ziemi piszczy. No cóż, zostańcie ze mną, zapraszam do oglądania. No i mamy pierwszy sygnalik. Robi się naprawdę interesująco. Gleba jest torfowa, bardzo ciężka. Myślę, że znajdki, które będą wychodzić, powinny bynajmniej zachowywać się w pięknym stanie. A otóż pierwsza znajda. Jest to coś niesamowitego. Nie mam pojęcia, co to jest za materiał. Tutaj przy końcówka błyszczy. Troszeczkę przypomina mosiądz. I troszeczkę to wygląda jak fragment koła. I tutaj takie, no bardzo interesujące. No coś tu się zaczyna dziać. Piękna pogoda, a ja gdzieś tutaj mam drugą znajdę. Już X-Pointer ją gdzieś tutaj znalazł. Zaraz pokażę, o ile mi się uda. O proszę. A więc taka znajda, druga znajdka. Proszę bardzo, już jest guziczek, także miejscówka się zapowiada niesamowicie. Nie mam pojęcia, z jakiego jest materiału ten guzik. Ani to nie jest arsen, ani to nie jest miedź. No bynajmniej tak na pierwszy rzut oka, no. Będę oglądał w domku. Ale no jestem zadowolony. Naprawdę drugi sygnał i piękna sprawa. No i tuż obok samochodu mamy żelastwo.
I kolorek. No, żelastwo wygląda tak. Do wora. A tutaj mamy coś podobno kolorowego. Mam problem, żeby wyciągnąć łopatkę. Dobra jest. Czyżby to coś większego było? Puszka jakaś? Łuseczka chyba, tak? Tak, mauzerek. Zaraz przy samochodzie. No, naprawdę jest dużo tego mauzera na Bawarii. Masakra. Nie, to jest RWS 6,5 razy 57. No, to jest żaden mauser, to jest myśliwego. Powojenna. Kurczę, no nie nagrałem, nagadałem się. <laughs> Znajdkę tutaj znalazłem i wykrywką, i X-pointerem. Nawijałem, kurczę, do was, a tutaj się nie włączyło. Mamy szesnastkę, jest po prostu rewelacja. Czwarty dołeczek i guziczek jakiś wojskowy. Proszę bardzo. No szkoda, że nie jest cały, ale naprawdę, jakby to powiedział Adi Wejherowo, petarda. Super, lecę dalej. Kolejny dołeczek, już w bruździe. Także tylko sprawdzić. Chyba mam bardzo jakieś maleństwo. Bynajmniej tak to wyglądało. No cóż. Znowu kawałek ołowiu. Guzik, kawałek ołowiu. Fragment jakiegoś naczynia lub narzędzia. No coś tu się dzieje. Bardzo delikatny sygnał. Pod samym lasuniem. I jedziemy. Sprawdźmy to. Sygnał namierzony. Jeszcze tylko trzeba to zidentyfikować. Kurczę, no dzieje się tutaj, patrzcie tylko. Kurwa. <laughs> To jest chyba srebro. No nie chcę, kurczę, zapeszać. Piąty dołeczek. I najprawdopodobniej srebro. O, jeszcze to złamałem, kurczę. Chyba jednak nie srebro, skoro tak się łamie. No kurczę, no patrzcie. Ale kurczę, ogień. Woohoo! Jest sreberko. Zaraz wyczyszczę, pokażę wam. Jest srebro, no kurczę, jest sreberko. <laughs> Cóż za dzień. Chwila przerwy. Naprawdę rewelacja, pogoda super. Przeszedłem tylko kawałek, nie wiem, czy tam widać. Wbito mam trzonek od łopaty, od samochodu dosłownie do tego trzonka i tyle fantów. No i niedługo się przyjadę tam dalej. Tam jest ten młyn wodny. Pojadę na obczajkę. Czy coś się nie dzieje. Przejdę tutaj jeszcze parę rajek i polecę tam. Dzisiaj tylko zwiat.
Taki dziwny taki. Zakres 32. No, tym razem tylko folia aluminiowa. No i takie fanciorki wpadają. Oczyścimy ziemię z tego syfu. Kolejny sygnał. Jakieś dłuższe żelastwo chyba. Dokładnie. Dzisiaj mam tak dobry humor, że i to kopnę. Z miłą chęcią. A więc mamy i klin do drewna. Jakby ktoś potrzebował, to dzwonić, pisać w komentarzach. <laughs> Potężny sygnał. Potężny. Jestem przy samej ścieżce tutaj, więc to może być wszystko. No więc sprawdźmy to, ale twarde, naprawdę glina. Przetwarde. Nie mogę tego rozłupać dosłownie. Jest tu coś. Chyba żelastwo jakieś. Chociaż... O, uciekło chyba. Gdzie jesteś? Taka otóż blaszka miedziana. Jakiś ząb. No nie wiem. Zaraz przeczyszczę. Oj, uciekło gdzieś. Normalnie tu się cuda dzisiaj dzieją. No spójrzcie tylko. Sreberko kolejne. Przy samej drodze. Nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> Nie może jeszcze telefon ostrości złapać. No ale po prostu rewelacja. No po prostu ja jestem w szoku, ale miejscówkę trafiłem. Chyba mi los wynagradza po prostu te militaria. Zwał jak zwał. No po prostu, no rewelacja, nie? Masakra. Niesamowite. Po prostu ja nie wiem, co powiedzieć. Kurczę, zwykły zwiat, zwykły wypad i takie rzeczy tu się dzieją. Ja już chciałem zasypać ten dołek, ale obok też dalej jest, obok tego sreberka jakiś kolorek. Tu jest jakieś żelastwo. Też nie omieszkam sprawdzić. Co mi tam? No po prostu rewelacja. Ja pierdziu. Ho, ho, dzisiaj jest naprawdę petarda, nie? Fajny dzień, super. Byłem przekonany, że tu jakieś kapsle mogą być, folie przy drodze. No co może być przy drodze, prawda? Kto by pomyślał? No sprawdźmy, kurczę, naprawdę mi trochę zajmuje czasu to. Jestem coraz bliżej. Dobra. Proszę, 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 proszę. Kurczę, chyba tym razem tubka zwykła. Tak. No, także kurczę, piękna znajda, a obok znajdy tuba. <laughs> Słuchajcie, długo, długo nic, bo ugrzązłem troszeczkę, można powiedzieć, przy tej drodze. Bardzo zaśmiecony teren. Sygnał na sygnale, ale chyba jest coś ciekawszego w końcu. Widzę coś płaskiego. No proszę bardzo.
Tu jest odcisk. Przepiękny. I cóż my tu mamy? Kolejny guzik? Kolejny guziczek, proszę bardzo. Niestety już złamane uszko, urwane i najprawdopodobniej mamy arsenowy guziczek. Zaraz jeszcze obczyszczę i pokażę. No kurczę, naprawdę jest piękny. Musiała tutaj przebiegać droga. Dzieci na rowerach jeżdżą, ludzie spacerują. Jakiś samochód tu przed chwilą jechał. A Polak na Bawarii czesze srebro. Normalnie czesze jak grzebieniem. Proszę bardzo, okazuje się, że to jest guziczek. Poszedłem po szczoteczkę, po szmatkę, wyczyściłem to i spójrzcie tylko. Uszko z jednej strony, są jakieś grawery, napisy, aureolki, listki. No i z drugiej strony oczywiście to samo. Nie mam pojęcia, czy nie jestem pewien, czy to nie jest monetka przerobiona po prostu na guzik, nie? Bo chyba być może, że tak ktoś sobie wymyślił i tak to zrobił, ale po prostu no jestem wniebowzięty dzisiaj. No co to się dzieje? Wśród śmieci, bo tutaj naprawdę jest zaśmiecony ten teren. Nie kręciłem tego, nie nagrywałem. A tu proszę. Jasny gwint. No po prostu jestem zachwycony dzisiaj. Fajny dzień, fajne znajdy. Taki wypadzik tylko po prostu na małe poszukiwanka, na zwiadzik, że tak powiem. I takie rzeczy, nie? No po prostu rewelacja, nie? Mam już jakiś pierwszy sygnalik, także nie omieszkam go sprawdzić. Cierpliwość i praca. O, i się popłaca. Ta, łuseczka. A więc Mauser mnie prześladuje. O, grubo. Przedarłem się przez te krzaczory, tutaj jest trochę wody. Można powiedzieć, idzie taka sadzawka na drugą stronę. I mam jakiś sygnalik, także sprawdzę i pokażę. Tutaj. Taki coś z takim czymś. Jakiś kawałek trzciny albo to to. Jest ciężko. Ta. A tak myślałem, łuska. Bardzo delikatny sygnalik. Dobra, lecę z koksem. No a widzimy po wykopaniu dołeczka sygnał jest o wiele bardziej wyraźny. Także sprawdzę i pokażę. To jest, już widzę piąteczkę z jednej strony. Także najprawdopodobniej 5 Reichspfennigów z wiatraczkiem. Tak jest. Bez dwóch zdań. No ale cóż, no. Znajda to znajda. Szczerze mówiąc, <laughs> liczyłem na coś więcej. No muszę się przyznać, muszę się przyznać. No, ale pazerność nie popłaca, także piąteczka z wiatraczkiem. <laughs> No jedziemy dalej. Dołeczek wykopany. Jest już w bruździe, także zaraz obczaję i pokażę. Już tu mamy ciebie. Oczywiście bryła tak wielka, że ciężko będzie to znaleźć tym maleństwem. O, coś mamy. No jak na razie to tutaj nic ciekawego nie było. Ale no ile tu jestem, kilka dołeczków, także nie ma co się nastawiać. Teren jest naprawdę wspaniały. Cisza, spokój. No gdzie jesteś, pani? Tu jest coś. Cóż to mamy? Coś malutkiego. <laughs> Hihi, coś małego. O kurczę, jest, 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 jest kolejne sreberko. No cóż za dzień. Patrzcie tylko. Kolejne srebro. Tylko wypadzik miał być dzisiaj, tylko zwiat. Ja pierdzielę, no nie wierzę, po prostu co za dzień. Ale jaja ty. A pierdziu, a i tak wychodzi w takim stanie te srebro tutaj. No dosłownie, kurczę, rewelacja. Jest trójeczka jakaś, spójrzcie tylko. No chyba coś większego, co? Nie, coś mniejszego. Coś małego chyba. Takie coś z takim czymś. Blaszka miedziana. Cholera wie, od czego to jest, naprawdę nie mam pojęcia. O, nawet to się łamie. Miedziuszka. A więc witam na podsumowanku. Dzisiaj chciałbym zaprezentować tylko najciekawsze rzeczy, które udało mi się wykopać na tym szalonym zwiadzie, który jest dowodem na to, iż czasami wystarczą 3 godziny, kilka godzin na to, aby wyciągnąć fajne fanty, a innym razem chodzimy, buszujemy po kilka dni i kopiemy fenole. No cóż, przechodzę do meritum. Na początek może przedstawię fajne, można powiedzieć, resztki monety. Destrukcik taki. Widać tutaj ewidentnie, że była to moneta. Widzimy tutaj jakieś literki, widzimy również fragment jakiejś tarczy z jednej ze stron. Także myślę, że jest ona po prostu dowodem na to, jak warunki atmosferyczne, gleba, może też częściowo nawozy potrafią taką perełkę po prostu zniszczyć. Ale cóż, sreberko jest sreberko. Zdecydowanie Ciekawszą i pięknie zachowaną znajdą jest to drugie sreberko, które znalazłem. Jest to przepiękna, najprawdopodobniej zawieszka. Być może ten fragment urwany to był po prostu, można powiedzieć, koluszko, jakby to nazwać, koluszko jakieś, żeby zaczepić ten medalik, o czym też może świadczyć ta dziurka przewiercona poniżej po zerwaniu tego koluszka, a może to był element czegoś większego. W każdym bądź razie znajda niesamowita, widzimy tutaj podobiznę jakiegoś papieża. Szczerze mówiąc śledziłem, szukałem papieży z tamtych lat, od 1600 do 1700 roku, do 1800 roku, ale żaden mi nie pasuje. Nie znalazłem również żadnego podobnego medaliku. Bardzo jest interesujący ten medalik z tego względu, iż na dole, teraz to dokładnie, doskonale widzicie na zdjęciu, widnieje diabeł. <laughs> Można powiedzieć po prawej stronie, pod lewą ręką tego papieża, a u góry widzimy aniołka. No po prostu przepiękna sprawa, naprawdę cudeńko. Pierwszy raz w życiu coś takiego wykopałem. Morda mi się cieszy, bo naprawdę jest to coś przepięknego. Naprawdę wymagało wiele precyzji. No, dużo można było na ten temat mówić. Nie chce mi się to przesunąć na środek. No a drugą stronę widzimy, też jest piękna. Najprawdopodobniej tutaj był jakiś kamień albo po prostu podobizna Maryi. No cóż, no fajnie, fajna znajda, rewelacja. Tak jak wspomniałem, jestem mega, mega szczęśliwy. No kolejną znajdą, którą widzicie, jest to monetka, która została przerobiona bez dwóch zdań na guziczek. Po prostu rewelacja. No po prostu ja jestem w szoku do tej pory. Macie teraz porównanie, jak wyglądała ona, jak ją wykopałem, a jak wygląda teraz. Sporo pracy poświęciłem, sporo pracy i czasu, żeby ją wyczyścić, ale jak widzicie, efekty są oszałamiające. No po prostu myślę, że warto jest tego. Warto jest tego, żeby ją wyczyścić i poświęcić jej sporo czasu, bo no piękny fant, po prostu rewelacja. No ale przechodząc do samej monetki, jest to 10 krajcarów. Monetka ta była bita od 1745 do 77 tego samego roku. Na awersie widnieje podobizna Maksymiliana Józefa III. Nie wiem, czy to teraz będzie widać, na pewno pokażę Wam to w zdjęciu. Za po prostu tym koluszkiem, czy jakby to nazwać, jest ta postać, podobizna. Widzimy też tutaj napisy. Naprawdę rewelacja. A sama monetka, można powiedzieć, pochodzi z Już może pokażę. 1774. Ledwo widoczna już jest czwóreczka. No kurczę, cóż mogę powiedzieć? Szukając, drążąc troszeczkę w historii guzików i tak dalej, i monet przerobionych na guziki, znalazłem coś takiego, spójrzcie tylko. Naprawdę jest to inspirujące. Po prostu dla mnie to jest rewelacja. Antyczny guzik, można powiedzieć guzik, guzikomoneta. Po prostu XVII-wieczny, duży antyczny austriacki guzik w kształcie kopuły. Jest to 15 krojcerów, 1686 rok, wyceniany na 101 euro. Naprawdę kolejna rzecz, która można powiedzieć inspiruje do dalszych poszukiwań. Jak to mówią, apetyt rośnie w miarę jedzenia. No cóż, no fajnie. Ostatnią monetką, którą chciałbym Wam dzisiaj pokazać, którą znalazłem na tej srebrnej łące, można powiedzieć, jest to monetka 3 krajcarki. Też bardzo fajna monetka. Niestety, jak widzicie, też częściowo destrukt, bardzo już wytarta, częściowo zniszczona. No cóż, i tak też bywa. W każdym bądź razie i tak w bardzo ładnym stanie ją wykopałem, ale jak widzimy, widać tutaj pęknięcia, jakieś zarysowania, no ale i tak bywa. W każdym bądź razie na pewno i ta moneta cieszy, tym bardziej, że również jest stara, jest ona bita, została ona wybita w 1808 roku, także też kawał historii, a widnieje na niej król Fryderyk I. Także też fajna monetka. Nie jest może ona jakaś droga, nie jest jakieś to Bóg wie jakie cenne znalezisko, ale na pewno cieszy. No cóż, no. Myślę, że to wszystko. Jeśli podobał Ci się mój film i doceniasz moją pracę, to zostaw lajka, subskrybuj kanał, śledź mnie na bieżąco. Zapraszam do kolejnych materiałów. Pozdrawiam, cześć!